Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę, co to jest hazard i jak go wyeliminować. Ogólnie hazard zauważamy w siatce. Mamy siatkę, rysujemy na przykład 4 na 4. Coś takiego. Mamy ją jakoś opisaną. 1, 1, 1, 0. I teraz wyszło nam na przykład z funkcji w środku jakieś wyjście, załóżmy. I to już na przykład zadanie jest takie, że mamy sprawdzić, czy występują hazardy i jakie występują. I teraz wypełnioną mamy ją tak. Tutaj jest 0, 0. Mamy coś takiego. I teraz sprawdzamy stany stabilne. Stany stabilne występowały wtedy, kiedy w wierszu mieliśmy te same wartości, co z lewej strony. Czyli patrzymy na to i gdzie mamy. Zaznaczamy wtedy kółkiem. Tutaj jest 0, 0 i tutaj. Czyli pozostałe stany będą dążyć jakby do stanów stabilnych. Tutaj 0, 1, no to znowu zaznaczamy kółkiem i robimy tak w wszystkich sytuacjach. I tak, i 1, 0. Zaznaczamy 1, 0. I teraz patrzymy. Tutaj jest 1, 0, tutaj jest 1, 1 i jest obok zaraz nad 1, 1 stabilnym. Czyli dążę do tego stanu, rysujemy strzałkę, ale nie jest to hazard, bo hazard występuje wtedy, kiedy jakby różnica między poszczególnymi wierszami różni się o więcej niż 1 bit. Jak tu mamy na przykład 0, 0 i 0, 1, to różni się tylko to 0 z tą jedynką. Tutaj się różni tylko tutaj, a tutaj też tylko jednym i ostatni z pierwszym różni się tylko tym pierwszym zerem i jedynką. Nie może się jakby różnić 1, 1 od 0, 0, bo wtedy się różni tutaj jednym i tutaj jednym. Tu się różni tylko tym jednym, więc hazard nie występuje. Dobra, co dalej? 0, 0. No to dąży do tego. Tutaj tak. Ale jak już mówiłem, różni się tylko o jeden bit. Tutaj dąży do tego. Co dalej? Ten do tego. I tutaj do tego. I teraz tak. Tu jest w tą stronę. I tu, o. I tutaj mamy hazard. Bo teraz tak. 1, 0.
Nie dąży do tego, bo nie ma tu wpisane 1, 0, czyli jakby stąd idziemy tutaj, a z tego tutaj. Gdyby to było puste pole, to musielibyśmy ukierunkować właśnie, żeby nie było hazardu, żeby dążyło do tego stanu stabilnego. I mamy tak, że z tego stanu przechodzimy tutaj i z tego tutaj. Nie możemy przejść od razu z tego do 1, 1, nie możemy tu zapisać, bo wtedy różnica byłaby dwóch. Musimy zrobić, że z tego przechodzi tutaj i z tego tutaj. To jest hazard tak zwany ukierunkowany, bo już jest dobrze doprowadzony. I teraz zrobimy jakiś przykład własny. Jedno pole, drugie, trzecie, czwarte. I zrobimy tak, wypełnimy jakoś dowolnie. I na przykład 1, 0. No i tutaj, ok. I teraz jak wypełnić, żeby nie było hazardu? Tutaj wpisujemy na przykład 0, 1. Wtedy dąży do tego i nie występuje hazard. Tu do któregokolwiek, na przykład 1, 1. Tu tak samo możemy 1, 1. Tu wpisujemy na przykład 0, 1. Tu możemy wpisać 0, 0. Przechodzi tak. Tutaj zrobimy coś innego. Z tej strony jakby pójdziemy do tego, tylko że naokoło. Zrobimy coś takiego, hazard ukierunkowany. Gdybyśmy na przykład tu wpisali 1, 0, to by był hazard krytyczny, wyścig krytyczny i to trzeba zlikwidować. Są na to sposoby, ale zrobimy to inaczej. Tu na przykład wpiszemy tak 0, 1, ale tu nie ma żadnego stabilnego. Przechodzimy tu. Jak chcemy dojść ostatecznie tutaj do stabilnego, więc tu wpisujemy komórkę następnego 1, 1 i stąd przechodzimy tu, będzie do 1, 0 i stąd przechodzi tu. I tak kierunkujemy właśnie hazard. To jest właśnie hazard ukierunkowany, że tworzymy go komórka po komórce, żeby dojść do stanu stabilnego. I to chyba na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.